Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak przenieść dowolną animację na praktycznie dowolną postać w Unreal Engine 5. Kiedyś już pokazywałem, jak zrobić tak zwany retargeting animacji, tylko wtedy wchodziliśmy w taki dosyć zaawansowany edytor i musieliśmy spędzić tam trochę czasu, żeby odpowiednio ogarnąć wszystkie kości, żeby Unreal Engine rozumiał, co tu się w ogóle dzieje i która kość powinna dostać jaką animację. Jednak teraz w Unrealu 5.4 doszła nowa opcja, która robi to wszystko za nas. I teraz pokażę Ci, jak możesz się do niej dobrać. Na sam początek oczywiście musimy zdobyć jakieś animacje, żeby przypisać je do danych postaci. Więc wejdę sobie na stronę mixamo.com, tak jak zazwyczaj to robiliśmy, i stąd pobiorę sobie animacje, które mnie interesują. W pole wyszukiwania z lewej strony wpiszę taniec i wciskam Enter, żeby wyszukał mi animację tańca. Tutaj klikam na jakąś pierwszą lepszą i po prostu klikam Download. Na samym środku dostaniemy nowe okno, w którym musimy potwierdzić po prostu wszystkie opcje, ale nas to na razie nie interesuje, po prostu klikam Download z domyślnymi opcjami. Teraz chwilkę poczekamy i zaraz nasza animacja się pobierze. Możemy też zlecieć trochę niżej i wybrać sobie jeszcze jedną animację, żeby sprawdzić, czy to na pewno działa. Więc znowu wybieram animację, klikam Download i jeszcze raz Download, żeby to pobrać. No i teraz, skoro mam już animacje pobrane w moim folderze, po prostu zaimportuję je do Unreala. Czyli wciskam Ctrl Spacja i tutaj stworzę sobie nowy folder. Prawy przycisk myszy, nowy folder i nazwę to animacje. Wchodzę tutaj klikając dwa razy i zwyczajnie wybieram jeden z tych plików, które pobrałem. Na razie tylko jeden, załóżmy ten Chicken Dance. Przeciągam i upuszczam tutaj. Dzięki temu dostaniemy nowe okno, w którym będziemy musieli wybrać parę opcji. Na samym początku musimy się upewnić, że jest włączony Skeletal Mesh, Import Mesh i tutaj, gdzie jest skeleton, gdzie wybieramy szkielet naszej postaci, powinno być none, żeby nie używał żadnego istniejącego szkieletu, tylko po prostu stworzy nowy. I na tym właśnie będziemy bazować, używając tego retargetera. Jeszcze jedna opcja, na którą warto zwrócić uwagę, to Import Animations. Kliknij to, no bo chcemy zaimportować naszą animację, którą właśnie wrzuciliśmy. Teraz zlatuję na sam dół i wybieram Import All. Jeżeli pojawi Ci się jakieś nowe okno z ostrzeżeniem, po prostu to zamknij, Ctrl spacja i widać, że nasza postać została zaimportowana, czyli tutaj mamy szkielet postaci, a tutaj już mamy naszą animację. Kliknę na nią dwa razy i widać, że animacja działa. Fajnie. Zaimportujmy teraz drugą animację. Czyli tak, Ctrl spacja, biorę mój folder, klikam na drugą animację i przeciągam ją tutaj. I tym razem upewniam się, że tutaj, gdzie jest szkielet, jest wybrany nasz szkielet, który przed chwilą wrzuciliśmy, czyli Chicken Dance. Jeżeli tutaj będzie none, to stworzymy ten szkielet od samego początku, a my chcemy wybrać dokładnie ten, który stworzyliśmy przed chwilą. Więc jeżeli to jest zaznaczone i oczywiście Import Animations jest włączone, klikam Import All. No i widać, że mamy naszą nową animację. Przejdźmy teraz do tego retargetera. Teraz kliknij prawym przyciskiem myszy na jakąś animację I tutaj na samej górze powinno być coś takiego jak Retarget Animations. Ta opcja jest widoczna tylko w Unrealu 5.4 i nowszych, więc jeżeli tego nie masz, to prawdopodobnie twoja wersja jest starsza. Więc przejdź do Epic Games Launcher i zaktualizuj Unreala. No i tak wygląda sam edytor. Z prawej strony mogę sobie wybierać animację. Widzę, że już działa i teraz kliknę tutaj, widzę, że ta animacja też działa. Tylko tutaj jeszcze mamy taką opcję jak Source i Target. Source to jest obiekt, z którego pobieramy animację, a Target to jest postać, do której będziemy przypisywać tą animację. Czyli jeżeli tutaj kliknę None i wybiorę sobie coś z listy, na przykład zlecę trochę w dół i wybiorę tutaj domyślnego Unrealowego manekina. Klikam na niego, to animacja automatycznie przeskoczy na tego manekina. Teraz wybieram drugą animację i znowu wszystko działa. To jest dosłownie takie proste. Nie muszę nic więcej robić, tylko po prostu klikam, wybieram postać, z której pobieram animację, wybieram postać, do której przypisuję tą animację i wszystko powinno działać. Działa to nawet na MetaHumany, czyli jeżeli wejdziesz sobie tutaj z lewej u góry w Quixel Bridge i w tym miejscu MetaHumans i pobierzesz sobie jakiegoś realistycznego człowieka, jeżeli nie wiesz, jak to się robi, to sprawdź film w opisie, to wtedy bez problemu będziesz mógł mu przypisać dowolną animację w dosłownie kilka sekund. Wystarczy, że znowu wejdziesz w ten target, klikniesz tutaj i znajdziesz tutaj postać swojego MetaHumana, czyli w moim przypadku to będzie F, SRT, Nyrywy, Body. Klikam na to. No i tak jak widzisz, podgląd jest dosyć dziwny. Widzimy tylko dłonie i prawie stopy, bardziej kostki, ale za chwilę wszystko będzie ok. Ważne, że sama animacja aktualnie się odgrywa. Jeżeli teraz kliknę na tą pierwszą animację, wcisnę Ctrl i kliknę też na tą drugą animację, żeby dwie się podświetliły i wybiorę opcję Export Animations z prawej na dole, to dostanę nowe okno, w którym będę mógł wybrać, gdzie chcę zapisać moje nowe animacje. Czyli wejdę sobie tutaj, załóżmy, w animację i stworzę nowy folder, nazwę to MetaHuman, kliknę na niego i wybieram opcję Export na samym dole. Teraz w tym folderze pojawiły się dwie nowe animacje. Klikam sobie na to dwa razy i widać, że moja postać od razu zaczyna sobie tańczyć. Ja widzę tutaj postać dlatego, że wcześniej pobrałem ją po prostu z tego MetaHuman Creatora. Klikam na nią tutaj, wrzucam i upuszczam na scenę. Aktualnie nie będzie ona nic robiła, ale jeżeli tutaj z prawej strony klikniemy na Body i w tym miejscu Animation Mode wybierzemy Use Animation Asset, to będziemy mogli tutaj wybrać animacje, które właśnie stworzyliśmy. Czyli załóżmy, wybiorę sobie Chicken Dance. Klikam Play i widać, że moja postać automatycznie pobrała tą animację i dostosowała ją do swojego wyglądu. Czyli bez problemu możemy teraz odtwarzać dowolną animację z dowolnego innego szkieletu, bez przypisywania tych wszystkich kości, tak jak to robiliśmy wcześniej. Czyli coś, co wcześniej zajmowało 10, 20 czy 30 minut, teraz możemy zrobić w dosłownie kilka sekund jednym przyciskiem. Tylko pamiętaj, to działa tylko w Unrealu 5.4. Wcześniejsze wersje tego nie mają. Ale i tak mam nadzieję, że ta nowa opcja Ci się przyda. Dzięki za oglądanie i cześć.